Siemanko, witajcie. Dzisiaj przetestujemy 4 według mnie najlepsze susze z Premicanny. Także zaczynajmy.
Odlecieć i mieć wszystko gdzieś.
Tak jak mówiłem na wstępie, dziś pokażę Wam 4 susze, które według mnie są najlepsze z tych, które testowałem, z tych kilkunastu suszy różnych, które testowałem od Premicanny. Mam tutaj jakby takich czterech swoich ulubieńców i dzisiaj Wam pokażę też przez Extreme Q60. Pokażę Wam też trochę może, jak się waporyzuje przez ten sprzęt. Recenzja tego sprzętu będzie już niedługo. No a dzisiaj zobaczycie sobie te susze. Te cztery susze, o których dzisiaj powiem, to Triple G CBG, Power Plant, Amnesia Haze oraz Strawberry Haze. Według mnie te cztery susze są godne uwagi i zaczniemy od Strawberry Haze. Sprzęt jest już rozgrzany, także teraz wystarczy trochę pomielić susz, ale jeszcze przedtem Wam pokażę, jak wygląda. Takie oto topki możecie w opakowaniu znaleźć, tej właśnie wielkości. Susz naprawdę pachnie jak truskaweczka i testujemy. Pierwszy buch z tego sprzętu jest zawsze taki najbardziej owocowy, jeżeli jest to susz owocowy. Natomiast drugi i kolejne buchy są, jak widzicie, no wydobywają więcej pary. Ten sprzęt też ma takie fajne właściwości, że naprawdę wystarczy gdzieś 0,3, 0,4 i możecie w dwójkę się napalić z kimś, podając sobie rurkę, także ja tutaj wrzuciłem gdzieś tak 0,3, to chwilę mi to zajmie. Strawberry Haze, sam wygląd oceniam na 7, zapach na 8, działanie na 9, bo naprawdę fajnie chilluje i smak tak samo na 9, także według mnie Strawberry Haze to jest najlepszy z tych suszy, które ma Premicanna, ale to jest moja subiektywna opinia. Też pozostałe trzy susze, które dzisiaj Wam pokażę, aż tak mocno nie odbiegają jakością od tego pierwszego. Ok, czas teraz na drugi susz. Przed chwilą było CBD, także teraz czas na CBG. Niech mnie trochę rozbudzi po tym, jak teraz mnie tak zanurzyło w odprężeniu. Teraz się lekko rozbudzę, żeby dalej testować suszę CBD. Już Wam pokazuję, jak wygląda tutaj susz CBG. To są raczej takie większe topki. Jest dosyć długa łodyga, także no trochę to waży. Ta łodyżka pewnie z 0,2 jakieś. No ale macie też pewność, że to jest na łodydze, że to jest ładny topek, nie? Pachnie też spoko, jest dosyć kruchy.
To taki bardziej ziemisty smak. Para nieco mniejsza, ale też susz jest bardziej suchy. Także oceniam smak gdzieś tak na 5, wygląd na 3, zapach na 4. To myślę, że wszystko przez to, że ten susz jest trochę suchy, za bardzo. No a działanie? Myślę, że zbiło mi trochę teraz to odprężenie, które miałem po Strawberry Haze. No taki koncentrator, można powiedzieć. No ale pary, jak widzicie, prawie brak. Także sesja nie będzie za długa. Ale ciekawy. Teraz czas na amnezję. Amnezja Haze. Zobaczcie, jak wygląda. Pachnie chyba najlepiej. Albo bardzo podobnie intensywnością co Strawberry Haze. Są tutaj raczej takie dwa topki będziecie mieć. Mniej więcej o tak wyglądające, także całkiem, całkiem. No ale jak jest suchy, to powinno go też być więcej, bo jednak suchy waży mniej. No to już para idzie lepsza. Smak jest też o wiele lepszy, truskawkowy taki bardziej. Smak mu przypomina mi Strawberry Haze od Spoko CBD. Parę dużo idzie. No naprawdę podobny. Tak, wygląd 6, zapach 9, smak 6, 7. Wcześniej próbowałem go przez inny waporyzator, ale przez ten jest znacznie lepszy, lepsza para idzie. Natomiast działanie wydaje mi się być takie średnie. Oceniłbym na piąteczkę. Nie zamula, ani też nie jakby dodaje jakiegoś wigoru. Bardziej koncentruje, więc jeżeli miałbym oceniać koncentrację, to myślę, że w skali mojej, na której oceniam różne produkty na koncentrację, to gdzieś tak szósteczka, myślę, ze spokojem mogłaby tutaj być. Ja też zrobię takie odcinki, gdzie Wam zbiorę kilka produktów, które są dobre na koncentrację na przykład, które są dobre na odprężenie, które są dobre na jakąś fazę i przedstawię Wam to w kilku po prostu odcinkach, bo wiem, że tego potrzebujecie, bo mnie o to prosiliście. No dobra, para robi się trochę gorzka, także teraz przejdę sobie do kolejnego suszu, do Power Planta. A Power Plant wygląda następująco. Takiego suszu jeszcze nie miałem, mogę powiedzieć, wyglądającego podobnie. Jest on dosyć liściasty, ale też bardzo taki obsypany pyłkiem, ale wydaje mi się, że takim naturalnym. Ciekawie wygląda. Pachnie bardzo tak liściaście, można powiedzieć. Jak suszone liście.
Także taki liściasty, zbity topek. Pierwszy raz taki widzę, ale jest na tyle ciekawy, że znalazł się w dzisiejszym odcinku. No już po pierwszym buchu idzie jakaś wyraźna para. Zapach bardziej taki trawiasty. Z nim się jeszcze wcześniej nie spotkałem na pewno. Taki bardzo naturalny się wydaje. Ogólnie na te wszystkie susze z Premicanny macie dobre ceny, bo możecie je kupować w różnych konfiguracjach 1 gram, 2 gramy, 5 gramów oraz oczywiście możecie skorzystać z mojego kodu, to znaczy specjalnego linka. A teraz tak naprawdę do końca grudnia jest promocja minus 25%, jak wejdziecie przez tego linka, który jest na dole. Także jeszcze można się załapać na stare ceny z tego rocznika, <laughs> można powiedzieć, jak to mówią w reklamach samochodów. To tutaj też tak jest, no prawdopodobnie wiecie jak to jest, nie? Inflacja szybuje w górę. Ja nic od Premicanny o tym nie wiem, żeby miała iść ceny w górę, ale podejrzewam, że wszystko pójdzie w górę. Jak gaz idzie w górę, prąd idzie w górę, paliwa idą w górę, teraz trochę spadły. No to i tak te wszystkie produkty w przyszłym roku będą droższe. Więc jakbyście chcieli się jeszcze załapać na jakieś zniżki o 1/4 ceny, no to myślę, że teraz można z tego jeszcze skorzystać, co nie? I wziąć te susze, póki jeszcze są w tych starych cenach. To samo ma się olejków. No, kilka buchów parowych, ale ja też tutaj wsypałem 0, gdzieś tak 20. Ogólnie dzisiaj zwaporyzowałem gdzieś 0,8 na tym filmie. Czuję się bardzo zrelaksowany. Miałem zaraz jechać na basen. Nie wiem, czy dam radę. To znaczy, prowadzić bym dał radę ze spokojem teraz, ale jestem tak odprężony, że nie wiem, czy dałbym radę pływać. <laughs> Chociaż to może być wyzwanie fajne. Popływać sobie na takim chillu. Bo oczywiście susz jest suszem CBD, to potwierdzam. No, a w kolejnym odcinku zobaczycie sobie więcej na temat tego waporyzatora. Powiem Wam co i jak, jakie są moje pierwsze wrażenia, czy się opłaca ten waporyzator sobie sprawić, czy też nie. Mój osobisty film z moimi osobistymi wrażeniami. Dobra, jak ktoś jeszcze tego nie robi, to zasubskrybujcie kanał. Ja się ubieram, albo jeszcze nagram ten jeden film, wtedy polecę na basen, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, bless.